Umiłowani diecezjanie i czcigodni goście, którzy przeżywacie święta Zmartwychwstania Pańskiego na terenie naszej diecezji. Jest dla mnie wielką łaską i zaszczytem, że mogę w ten szczególny czas kierować do Was słowo serdecznych pozdrowień i życzeń z okazji zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Drodzy moi, jest za nami czas wyjątkowego przygotowania, jakim był Wielki Post, teraz Wielki Tydzień, przeżycie Triduum Paschalnego. Drodzy moi, wszystko to dało nam zupełnie inne spojrzenie na rzeczywistość, w której jesteśmy, gdzie przebiega nasza droga życiowego powołania. Przeżywanie tych wielkich tajemnic po raz któryś pokazuje nam, jaka jest właściwa droga naszego życia, co jest ważne, co powinno być pierwszorzędne. Na wszystko to daje odpowiedź zmartwychwstały Jezus Chrystus, który przyszedł do nas ze swoją Ewangelią, ale także podjął mękę, śmierć i zmartwychwstał dla naszego usprawiedliwienia i dla naszego zmartwychwstania, dla naszego pojednania z Ojcem. W tym wielkim dziele Jezusa Chrystusa odnajdujemy swoją drogę i swój sens życia. Kiedy dzisiaj, drodzy moi, patrzymy na to wszystko, co nas otacza, na te wielkie niepokoje, które płyną i ze świata, ale także które są udziałem również naszej ojczyzny, naszego społeczeństwa, to przesłanie od Pana Jezusa pokazuje nam, jaką powinniśmy obrać drogę. Tego z całego serca chciałbym dzisiaj życzyć, kiedy zasiadacie przy wielkanocnym śniadaniu, czy zbieracie się w gronie rodzinnym, czy odwiedzacie przyjaciół. Niech ta refleksja, pogłębiona modlitwą, zadumą nad tymi wszystkimi wielkimi sprawami, które przeżywamy, pomoże nam odnaleźć samych siebie. Pomoże odnaleźć również drogę do drugiego człowieka. Pomoże zrozumieć naszą odpowiedzialność i za siebie, i za społeczeństwo, i za ojczyznę, ba, powiedziałbym nawet za cały świat.
Niech Jezus Chrystus, o to szczerze się módlmy, umocni naszą wiarę, umocni naszą miłość i pomoże nam zwycięsko każdego dnia przeżywać drogę naszego powołania aż do Królestwa Bożego. Z całego serca tego Wam życzę. Modlitwą wszystkich ogarniam i błogosławię.